Dzisiaj zaczynamy, słuchajcie, od namówin. Namówiny, no to może Dorotka powiedz, co jako to wyglądały namówiny.
No, namówiny to były takie, że no kiesika to no ojcowie uradzali, uradzali kto z kim będzie, kto kiela mo morgów, kask, jako, jaki kawałek, jaką mu miedzę z kim, z kim się łopłaco, no bo liczyło się pole, bo były duże rodziny, trzeba to było łączyć, bo kawałeczki były małe, no to co by wykormić te rodziny, to też myśleli, tak by my powiedzieli, kapkę biznesowo.
Ugadywali.
Jako to te pozynić te dzieci, co by one biedy nie miały, co by może kapkę i ojcom pomogły, prawda, ciotecko?
No tak, prawdę godos, no.
No ale...
I jak duże gnoisko, to znaczy, że gospodarstwo duże, dużo krów, to tam się trzeba żenić.
A jeszcze jak miał konia, to jest, to jest, to jest, to już bogoc był.
A to rzadko, to rzadko.
No ale też, też było tak, że się wybierali między sobą, prawda?
To nie wszyscy, no, no.
No to co się, ta, co się tak polubili między sobą, no to czasem ojcowie nie dawali.
Różnie się to kończyło i zazwyczaj źle. Bo tako, przepraszam, że ci się wtrącę, ale tako, co nie chciała ojca, posłuchaj. Bo ojciec wybrał zięcia. Jak ona go nie chciała, chciała i za tego, co ona kochała, to musiała z chałupy iść i za, za przeproszeniem nic nie dostała. Żadnego wiana.
To prawda. No ale jak już tak dobrze się uradzili, już doszło do tych y, namówin, to go dali jeszcze na to dowiady, <clears throat> no to zesz, zeszli się ojcowie jed, z jednej strony i z drugiej strony, no i uradzali. Co to tym dzieciom daj? No i jak, jak była jako dziewka, no to czy to była pierzyna, czy to skrzynia, czy jakie łodzienie, e, kiela tych morgów, kiela kawałków. Uni, ojcowie to musieli łobgodaj przed ślubem,
I targowali się, targowali się, swatowie się targowali, co by jak najwięcej.
prawda? Dej więcej, dej więcej, a dej, a...
Tak, i zależało jeszcze, kany mieli mieszkać, bo to ten przyciągał ku sobie, bo jak brał synową do chałupy, to chciał, co by jak najwięcej dostała ona, a, a ten zaś z kolei jak brał zięcia do chałupy, to też chciał, żeby jak najwięcej przyniósł, bo on, bo on bogaty i co by był jeszcze bogatszy.
No. Przy tym... Mm? No.
No i tak, no godaj.
No a jak to? Jak był biedny, to wyścigali?
No. No nie wyścigali, ale a już tak zawsze tak bywało i do dzisiaj to przecież nie zanikło.
No to nie doszło do dowiadów. No.
Każdy chce mieć bogatszego. Nikt nie chce tego biednego.
No. No i to, no i to się musiało te zło przejło flaskę, brzydko powiem, łoćwiartkę, no bo przynieśli, wypili po kielusku, co, a może i więcej.
Łoćwiartkę.
No i tak już to, jak już ura, ur, uradzili, dali zgodę, no to już się potem ryktowali na namówiny.
Tak jest. I na namówiny zapraszali dróżki, te co będą y, dróżkować, drużbów.
Kiela było, kiela było tych drus... Dru...
Trzy dróżki były, trzy. Ja, ja chyba z piętnaście razy dróżkowała w, w moich młodych rokach, bo tyle, bo ja duże rodziny, co?
A nie musiało być parzyście? A parzyście nie musiało być?
A tego to ja nie wiem, czy
A nie, nie
Nie, nie
parzyście. Chyba nie
parzyście, bo to je, jeszcze
parzyście? Nie parzyście, no
parzyście, trzy.
była opcja na
Nie.
proszę.
siedem druzek.
No nie. Siedem.
Nie, trzy. Zawsze
Trzy babka mi
Trzy.
ja pan, widzisz, to dobrze godą.
go dali i siedem. No, no.
Wszędzie było by trzy dróżki. Dróżki były po młodej, A drużbowy byli po młodego stronie i potem y, drużbowali. No i to taka robota.
A, a na weseli...
Ej, wy tam na końcu! Co wy to tam wydziwacie? Dołóżcie do pieca. Nie do pieca, do ogniska. <laughs>
A do pieca też mogą.
A do pieca będzie...
Piec też.
No, no i tak podskoj, bo już teraz ustalili podskoj, no i dali
No. No i ustalili, no godajmy teraz, jak już się zeszli, to i potańcówka nawet była, bo orkiestra też była wtedy.
Tak. Na każdą okazję było.
I na każdą okazję, to było, zawsze było potańcować, pośpiewać, to za, wypić czy jakąś flaszkę zawsze była, pojeść, oczywiście, to już była zaś okazja.
Mhm. Pojeść. Pojeść trzeba było.
I potem ustalali, kogo będą pytać na wesele, kogo, które dróżki pójdą pytać do chałupy, bo dawniej to się jeździło. A czemu? Bo dużo ludzi się pytało z tej samej wsi, bo ludzie się nie przemieszczali tak, gdzie się po całym świecie żyją i, i przyjeżdżają. Kiedyś w jednym, w jednej wsi wszyscy, cała rodzina, no.
w jednej wsi albo tak w tej wsi, co się lubili.
Tak.
A jak się zaś wsie nie lubiły, to zaś, zaś godali, ej, ty babę bierę z tej wsi, ej, ta, tam się krowa
Wytyrcany solanami.
Ani nie godaj.
nie nadaje, a co dopiero baba. Nie będę, nie, nie będę godać z której wsi.
Ani nie godaj. <laughs> Nie będziesz tu <laughs> reklamować.
<laughs> No, no ale były takie, że się wsi, że te wsie się nie lubiły i to, to ojcowie potem nie radzi mieli, jak zaś syn poseł za, za groń do drugiej wsi, a ta wieś to tako była, no godali, że nie, nie najlepso. Ale jak poseł zaś do innej wsi, no dobra, dobra, dobra. A najlepiej, no to jak był z tej samej wsi, yy, se, se wziął babę albo baba se wzięła chłopa, nie? No, ale to już mamy dowiady zrobione i teraz dali na namówiny, prawda? One, yy, namówiny, one by...
No to, no to, to już obgadujemy też jeszcze te namówiny teraz, że już ustalone jest, kiedy będzie wesele, jakie gości będą pytać, jaka orkiestra będzie, kucharka, kany będą tańcować. Wszystko to było wtedy, wtedy już poopowiadane, ustalone.
No a potem co?
Baby znosiły ze wsi w torbach mąkę, jajka. Pamiętasz, czy, jest, czy już ty nie pamiętasz? Ty się, ty jest tako młodziutko, to nie pamiętasz.
No ja jest... Ja, ja no pamiętam, jak się ważyło na remizie. No ale to już były kap, kapkę inkse casy.
No to, to, to ho, ho.
<laughs>
Ja pamiętam, że jak było wesele we wsi, no tamka cię prosi, pytali na to wesele, czy u sąsiada, czy w, w rodzinie, to się zanosiło, obiecało się, albo to było normalne, że każdy zaniósł torbę, gaździno zaniosła torbę yy, i tam miała ze dwa kila przynajmniej masła, syra, albo jeszcze więcej jak dwa kila, ze trzydzieści z pięćdziesiąt jajek, mąki tam też dołożyła i taką wielką torbę zaniesła przed weselem. I tak znosiły wszystkie baby, także piecyni było załatwione, bo to naniesły y, sąsiadki, no i rodzina, siostry, czy kto to tam y, była możliwość. Gorzołkę też kupili, Albo se upędzili. A co by se to łokowitki nie zrobił dawniej? Zrobili se łokowitkę, same se, sami se wypili, no i było dobre. No.
To może obśpiewamy te
I wina.
No właśnie.
Odśpiewajmy.
namówiny, a potem powiemy, jako to pytali na to wesele.
Tak, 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 tak.
To słuchajcie, jest te namówiny, my tu tam, ale dobrze, żeście się łozgodały, wyście się tak łozgodały, że to ugadują rodzice, ale wiecie, bywało też tak, że to jednak już rodzice widzieli, że coś się tam działo, no nie?
Bo my się łozgodały.
I tu mamy takie przyśpiewki właśnie, że no, że tu chłopak ewidentnie chyba,
No, no.
Jak przyzwalali na to.
chyba, chyba ją chce. Chyba ją chce, no.
Chyba ją chce? No to śpiewaj, Hanusia.
Ej, idem jose, idem do jednej dziewczyny, ej, kie mi nie odpowie, będą namówiny. Ej, idem się zalecoj, bo tu taki zwyczaj, ej, jak nie będą chcieli, to będzie weseli. Ej, idem lasem, idem i polną drużyną, ej, bo mi się zetniło za moją dziewczyną. I mamy kolejną melodię, to jest piękną, taką się, to może, nie wiem, zaśpiewaj raz i później se razem zaśpiewam.
Tak jak teraz jest dobrze. Ty se pierwszą zwrotkę, a my potem, no.
Dobra, dobra.
No dobra, dobra.
A to jest znana melodia, będziecie widzieć.
No to śpiewamy wszyscy, no zaczynaj.
Dobra. Sumigaj, sumigaj, sumi jarzębina, co drugo chałupa, na wydaj dziewczyna, co drugo chałupa, na wydaj dziewczyna. Jedzie wóz, jedzie wóz, ja idę za wozem, kiedy cię nie dali, przebiłbyś się nozem. Kiedy cię nie dali, przebiłbyś się nozem. No i tutaj mamy już pytanie na wesele, czyli nie tak jak dzisiaj chodzą z zaproszeniami, prawda, tylko
A już teraz nawet pocztą wyślą, albo
No.
no to teraz to już, no, to już nie, nie parmy
e-mailem.
Nie, nie, nie gadajmy to, co teraz.
na dzisiejszy, bo to, bo to już to, co jest teraz, to w ogóle.
Nie, nie, nie.
Ale wcześniej to druzbowie chodzili i pytali na wesele, tak?
No, tak jak gadała.
Tak jak, no już żeście to godały, no.
Nie, nie, nie musieli daleko,
Ja uprzedziła, no dobre, no
No i dobrze,
nie musieli daleko
dobre, no,
dobrze.
jechać, bo to jedno, ma, wieś kole wsi, nie?
no. No dobre, no.
I słuchajcie, mamy kilka śpiewek, prześpiewamy je, a później trej zaproszenia będziemy czytaj.
Tak jest. I dalej jademy.
Ej, będą te ludkowie, ej, radość we wsi mieli. Ej, nie będziemy pytaj, ej, na Jaśka weseli. Ej, sukomy Józefa, ej, sukomy Barecki. Ej, będziemy ich pytaj, ej, na ślub Hanulecki. Ej, cieszcie się dziewczęta, ej, gaździny, gaźdowie. Ej, bo już idą bez wieść, ej, Z kwiatkami druzbowie. Ej, otwierajcie bramy, ej, drodzy przyjaciele. Ej, przychodzimy, pytaj, ej, przyjdźcie na wesele.
Bogacie.
Bogacie, piękna melodia, no nie?
No, piękno, piękno.
I to jest, i, ta, i to przychodzili ci druzbowie i mieli taki wiersyk. Ja go mam spisany z książki, ale mi go opowiadała mojego chłopa babka i ona to z pamięci go dała. I słuchajcie, jest piękny. Pytali was na weseli młodo pani, młody pan i ojcowie z obu stron. Byście nimi nie gardzili, na weseli przychodzili. Na gąseckę, na kureckę, na ćwiertówkę piwa, na dziesięć łobręcy. Nie będziecie sami, będzie wosta więcej. Pójdźcie, a zaraz, bo trzeba Hanusie z Jasiem do łątorza zaprowadzi, kiedy się im tak poli. Pytamy pięknie.